Siemaneczko. Mam tutaj taką anomalię. To jest temperatura wody na wyjściu z wymiennika. Tu mamy temperaturę gazu na zasilaniu wymiennika. Temperatura gazu na wyjściu z wymiennika. I mamy temperaturę wody na powrocie z instalacji. Ta temperatura na powrocie cały czas rośnie. Już teraz zacząłem nagrywać, to już jest trochę większa, ale była tam powiedzmy 26 stopni. Natomiast temperatura na wyjściu z wymiennika wody miała już 36,4 i sukcesywnie spada, tylko że bardzo pomału, ale spada cały czas, gdzie temperatura powrotu z instalacji rośnie. Natomiast temperatura gazu, który idzie do wymiennika, też pomału rośnie, cały czas. Pomału, ale cały czas rośnie. Było 52 stopnie gazu, kiedy tutaj było 36,4 i zaczęło się wahać pomiędzy 36,3 a 36,4. Natomiast temperatura powrotu była tam 20, powiedzmy 7 chyba i 8. Powiedzmy, że 28. Teraz temperatura gazu na zasilaniu jest o 5 stopni wyższa, natomiast o pół stopnia jest niższa, o więcej niż o pół stopnia jest temperatura na wyjściu z wymiennika niższa. Jest to taka dziwna dla mnie anomalia, nie rozumiem za bardzo tego. Nawet już wyświetlacz klimy pokazał 24 stopnie, z 25 spadło na 24. Oczywiście temperatura zadana to jest 28 stopni. No i nie rozumiem tej anomalii. Może ktoś jest mądrzejszy i mi to wytłumaczy. Dlaczego temperatura powrotu, jeśli rośnie, to dlaczego spada temperatura na zasilaniu? Przy temperaturze, załóżmy, że stałej gazu, ale tak naprawdę rosnącej, bo ta temperatura cały czas rośnie. Także no słuchajcie, no jest na dworzu jest dosyć, no jest bardzo wilgotno, szybko się zaszrania wymiennik, ale temperatura jest tam powiedzmy -2, natomiast bardzo szybko wymiennik się zaszrania. Taka dla mnie troszeczkę anomalia. No tak już może od razu pokażę tutaj te swoje dobrodziejstwo. W sumie niczym się to nie różni od tego, co miałem poprzednio. Chociaż jednostka jest na zewnątrz inna. Tam to zostało wszystko tam, gdzie było. Tutaj zrobiłem wymiennik w taki sam sposób, z tym, że 15 metrów. Rurka jedna druga cala gazowa i rurka wodna PE32.
Trochę szczelniej to wszystko tam obudowałem, żeby nie traciło tej temperatury, natomiast mam cały czas problem z doprowadzeniem wody do 40 stopni. Dopuściłem gazu teraz troszeczkę tam 3 setki. No i myślałem, już się ucieszyłem, że fajnie będzie, bo temperatura na zasilaniu instalacji bardzo szybko rosła. Przy bardzo wolno rosnącej temperaturze gazu tam było 40 stopni i pomału rosło, a tutaj było 30 stopni i fajnie szybko rosło. Natomiast teraz jest taka dziwna sytuacja, że no widzicie, spada ta temperatura. Przy czym na zasilaniu można powiedzieć, że teraz już jest w miarę stabilnie, no ale to też dlatego nie rośnie, bo już i na zasilaniu ta temperatura nie rośnie, także... No ale w każdym bądź razie nie rozumiem, dlaczego tutaj temperatura spada, gdzie temperatura gazu jest taka sama. To gaz ma inną objętość i dlatego nie jest tak wydajny w tym momencie. A jak się sprężarka rozpędza, to ma inną objętość i jest większa wydajność wymiennika. Nie rozumiem tego. Nie rozumiem, o co chodzi. To jest powrót gazu z wymiennika, natomiast on jest przy samym wymienniku, więc ja na niego nie patrzę. Patrzę na powrót gazu tutaj. Jest taki dla mnie bardziej wiarygodny ten pomiar. On jest tak powiedzmy około pół metra przepraszam, nie, metr od wymiennika już. Także no słuchajcie, no prosiłbym o jakąś wypowiedź na ten temat. Bo widzicie, no podczas samego nagrywania tego filmu, no już spada tutaj temperatura wody, gdzie temperatura gazu cały czas no rośnie, a przynajmniej nie spada. Temperatura gazu na powrocie też rośnie. Zasilanie 29. Pobór mocy jest w miarę stabilny, tam o 100 W spadło, jak niedawno sprawdzałem, tam z 2300 na 2200. Przepływy jakie są, nie powiem, gdyby ktoś tam się chciał bawić w COP, bo nie mam rotametru żadnego, jedynie tam na rozdzielaczach są rotametry, ale im to tam ufać to na pewno nie można. Ale pompka zasuwa na trzecim biegu. No i pięknie spada ta temperatura, no i nie ma, i nie mogę dogrzać tej wody. No nie jest tutaj jakiś taki wielki układ, żeby nie można było tego dogrzać, naprawdę. No nie wiem, co się dzieje. Poradźcie coś.